Elo, to Lucyfer, jesteśmy w SCPSL. Jako dupak. W końcu mi się tu uda zrobić screen tutaj. Bo ta cela się przyda mi, może kiedyś. No, zobaczymy.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Trochę muszę porobić w lejcie skinów.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
No miniaturek. Dzień dobry, proszę pana. Proszę pana.
O, cześć.
Pan mi kiedyś uratował życie tutaj, w tym, jak byłem w eksperymencie. To mam panu szacunek i panu ufam. A pan mi ufa? Czy nie?
No, oczywiście.
A czemu pan ucieka? Sojda.
Uciekajcie, tam jest! Uciekajcie!
Proszę pana, niech pan się nie ukrywa. No niech pan się nie chowa, no. Chodźmy. Idziemy. Słyszałem skręcenie karku, ale to pewnie nic poważnego.
Ja wrócę.
Proszę pana, niech pan to zamknie. Najlepiej.
SCP-049 successfully terminated by automatic security system.
To się go się nie da otworzyć, nie?
Ła, boli.
Co wy tam robicie?
Ten się potem mordki dostanie.
Sadomaso jakieś? Jakieś sadomaso robicie tam, czy co?
Tak, oj. Nie.
Ale proszę pana, tam ktoś patrzył nad nami. To coś poważnego, czy nie? No to chodź pan, niech pan człowiekowi pomoże, chodź.
Nie możemy stąd wyjść.
Niech pan spróbuje otworzyć im.
Nie mogę.
Panie naukowcu, no niech pan pomoże kolegom otworzyć. Może pan ma kartę do dostępu?
Tak? Ojejku, poczekajcie.
Kurde, nie można. Utknęli się tam, ale weźmiemy pomoc, weźmiemy pomoc. Chodź naukowcu, musimy ich uwolnić. Musimy iść po hydraulika.
Mrugacz kampi.
Musimy iść po hydraulika, niech pan to otworzy.
Kampi mrugacz.
Jaki mrugacz?
Kampi mrugacz.
Ale niech pan otworzy, no. Po hydraulika musimy iść. Co mnie obchodzi jakiś... Proszę pana.
Na pewno?
Na pewno.
Na pewno?
Ominiemy go. Hydraulika wezwaliśmy! Hydraulika wezwaliśmy! Otworzy panu, otworzy panu. Hydraulik, hydraulik jest tu. <laughs>
Jaki długo, nie wierzę.
Danger.
Nie, nie może.
Light containment zone overall decontamination in T minus 2 minutes.
Jednak nie. Ma taką doda, jak to się mówi.
Hydraulik przyszedł.
Dobra, panowie, to ja lecę, wy sobie dacie radę tutaj, nie?
Pana co za...
Brum brum jedzie.
Widzimy się po cięciu i zaraz będziemy SCI.
Kliknij 5 razy. 2.
Wtedy musimy pomóc tym debilom.
Dobra, jednostka brum bruma.
Okej, cel. Pomóc debilom, bo pewien żołnierz nie umie uciec z...
Ej, a kto będzie naszym dowódcą? Kto jest naszym dowódcą?
Ja jestem dowódcą. To...
Ty jesteś dowódcą, to co robimy?
Tak. Co robimy? Musimy uwolnić idiotę, który nie umie wydostać więźniów z placówki.
A my tam wejdziemy?
Wejdziemy. Panie.
Potem zginiemy.
Nie, nie zginiemy. To jest druga wojna światowa. To śmierć wszędzie jest, okej?
No.
Śmierć wszędzie jest.
Czy druga wojna... Nie wchodzi do interkomu, nie wchodzi do interkomu, nie wchodźcie do interkomu, bo się zrazimy.
Stupid.
Naprawiać też szybko, no po chyba.
Stupid intercom.
Dobra, trzeba radio.
Trzeba uwolnić naszych ludzi.
Gdzie jest radio?
A po co radio nam?
Gdzie jest radio?
Ale po co nam radio?
Ja mam radio.
Masz radio?
Ale sobie na logikę, po co nam radio?
Tu jest radio, tu jest leży radio.
Gdzie jest radio?
O, już nie ma radia.
Gdzie jest radio?
Już nie ma radia. <laughs> Idziemy, chodźcie. Proszę pana, a co tak <laughs> drzwi lewitują w powietrzu? Proszę pana, tu drzwi lewitują w powietrzu, halo.
Mówię, poddaj się.
Panie Hart, panie Hart, tam drzwi lewitują w powietrzu.
No tak poza RP.
Tam drzwi lewitują w powietrzu, proszę pana.
A kiedy ty to robiłeś?
Trzeba pomóc idiotom. Bądź, kurde, sam się nie wytrwam w ogóle nigdy. No, idziemy. No, druga winda jest dla innych, no. Po co chcesz dwie windy? Idziemy pomóc naszym, chodź.
Oj, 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 oj.
A to tylko płacz jakiegoś człowieka, chodź.
Głowa w dół.
Ale to... Proszę pana. To jakiś człowiek płacze, ja nie wiem, o co panu chodzi.
O.
Drzwi są na tyłu.
Pomożemy, pomożemy. No to
Pomóżcie nam! Pomóżcie nam!
No właśnie pomagamy.
Widzę! Tu mam dwie klasy D.
Masz jeszcze jedną tą tabletkę?
O, pomogliśmy. <laughs> Pomogliśmy. <laughs> Pomogliśmy. Nie ma za co.
Dobra, uciekam.
Uciekliśmy.
Szybko, szybko!
Zamykać, zamykać, zamykać. No nie, to jedna osoba zamknięta. Druga osoba, drugi potwór nie zamknięty. Pomocy.
Szybko!
Jezu.
Panowie, to jest druga wojna światowa. Nie martwcie się, uciekniemy.
Do innego kraju.
Ręce.
Tędy. I teraz tu. Znam to miejsce jak na kieszeń. <laughs> Jak na kieszeń, tak dosłownie.
Okej.
Uciekamy. Zanim mrucha się padnie.
O.
To sobie zjedz apteczkę, ale nie wiem, po co chcesz jeść apteczkę.
Jaka dobra apteczka.
Czemu zamknąłeś?
On ma iść walczyć, a nie się bać.
O.
Panowie, uciekamy. Musimy was transportować do bazy badawczej. Idziemy. Tam będą eksperymenty na was. Cieszycie się? Sojda, ogarnij się, człowieku. Proszę uciekać, szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej do bazy badawczej.
Cześć.
Szybko do bazy badawczej. Już po co pan tam idzie? Po co pan tam chce iść? Pan się już boi? Cyka? No. I wygraliśmy.
O Jezu.
I o to chodziło. O to chodziło.
Zabiłem tego, 1, 7, 3?
Nie, 173 chyba gdzieś się uciekło po prostu. Zostało w lejcie.
Ale odcineczek już się pasuje normalnie SCP. Będziemy się pocić. No. No i uciekamy. Goodbye. Proszę pana. Dzień dobry.
Uciekaj.
Czemu?
Bo takie wielkie gówno nas goni.
Jakie wielkie gówno?
Nie wiem. Duże coś.
Aby to nie był płaczący anioł.
Attention all personnel. The light zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Dostrzegłem, że to jest potwór, który... Szpana, szpana.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Szpana. Bo ja słyszałem, że to jest potwór podobny do płaczących aniołów z Doctor Who. Co jest? Co? Ktoś nas goni! Goni nas! Serio? Targetem jestem. Nie chcę być targetem, nie chcę być twoim targetem, do widzenia. Zostaw mnie, nie chcę być twoim targetem.
Dlatego, że
Za kogo uruchomi?
spojrzałem się na niego kątem oka.
Proszę pana, jak pan mógł? Jak mogłeś się na niego spojrzeć? Ty chamie parszywy. Ja tylko tym okiem się na niego nie patrzy, no. Dowidzimy się po cięciu. Zaraz będziemy helikopteru łączyć.
Włącz
I no.
Jakie są rozkazy, dowódco?
Mobile Task Force Unit Epsilon 11 designated
Zgadzam się z pytaniem. Jakie są rozkazy?
to the facility.
Panie Roberto, dowódco.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until MTF squad reaches your destination.
Zterminować wszystkie SCP-ki do gate B i no i to wszystko.
Rozumiem.
Co tutaj jest do...
Roberto.
Subjects.
Rzucam granat!
Jaki znowu granat powaliło?
Rzucaj dalej.
Chce pan nas zabić?
Siemka.
Elo? Ej, wracacie na wojnę, a nie uciekacie ochroniarze. Ochroniarze też idą na wojnę, a co to ma być? Trochę tu uciekniemy od innych. Pójdziemy naokoło. Musimy...
No i znaleźliśmy razem z Roberto.
Co znaleźliście?
Pijaku.
Witam.
O ty alkoholiku.
Jaki alkoholiku? Co wy pijecie?
O ty niedochmielony ojcu.
Co jest?
Kurde no.
To szybka runda była. Raczej życie. W tej rundzie.
Mobile Task Force Unit
Ech, ja mam bekę z tych ludzi tam, które uciekły.
17
W sumie czemu tego nie nagrałem?
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocol
Byłby pyk. Jestem hardcorem, kurde, tam się dzieje beka.
destination.
Zabezpieczyłem wszystkie gate'y. Chociaż mnie śmiałka jest.
Okej.
Proszę pana, a pan wie, gdzie jest pana kolega?
And ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Nie, on chyba zginął. Ja uciekłem. Otargetował mnie SCP-096.
No to po co pan z nami idzie? Jest pan tylko dla nas pułapką i przekleństwem. Proszę pana, niech pan z nami nie idzie. Pan jest pułapką dla nas, na nasze życie. Proszę uciekać stąd.
W głowie mam koksu 5 gram.
Nie śpiewaj, okej? To nie karaoke, to jest misja ratunkowa dla naszych kolegów.
Po co przychodzisz, jak wszyscy zginęli?
To idziemy, nie? Wracamy.
No to wracamy.
Się nie poddawać, idioci, no. Się nie poddawać, idziemy ratować kolegów. Ale nie aż takim sposobem. Czemu się uaktywnił? Pomocy. Czemu jestem targetem? Uciekać. Jesteśmy targetami wszyscy.
Czekać.
Jesteśmy wszyscy targetami. Czemu się puknąć? Goni nas. Jesteśmy targetami, goni nas. Goni nas, dosłownie goni. Otwieraj szybko, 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 szybko. Zamykać szybko, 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 zamykaj. Proszę pana, jesteśmy targetami. Wszyscy. Nie otwieramy panu, który odpali.
Kurczę, otwieraj!
Proszę pana, jak mówiłem nie otwieraj, to nie otwieraj. Czego pan nie zrozumiał? Czego on tego nie zrozumiał? Czego on nie zrozumiał, że nie otwieraj, co nie? Czego nie zrozumieliście nie otwierać?
Nie wiem, kto to otworzył, ale to na pewno nie.
No ochroniarz.
No.
Gdzie jest ochroniarz?
Gdzie to rozwalić? Ochroniarzu? Chodź tak. To! To! Czy dostałeś pozwolenie na otworzenie gate'a?
Po odcinku ma się słuchać, kurde, a nie.
Kurde, dostałeś pozwolenie na otworzenie gate'a? I tym bardziej
wiedziałeś, że tam są SCP-ki?
No właśnie. Jakby ta była...
Oddaj tą kartę, oddaj tą kartę.
Ktoś tam krzyczał, no musiałem. No ktoś tam.
Oddaj kartę. Oddaj kartę. Mówi do ciebie wyższa ranga.
Ja rozpierdalam.
Masz swoją.
Ja nawet się ich słucham, a ty co się nie słuchasz?
Oddał kartę. Idziemy.
Znaczy chodziło mi o to, ten przepisek chodziło o mnie. Ale ogólnie ja dałem mu lepiej.
Trzymamy się razem, nie ten. Nie
Zgadzam się, a tym bardziej, że tu jest strach i panika.
Rozglądajcie się wszędzie, w każdą stronę.
Tak, żeby odpalić tego nieśmiałka. Tą bestię najlepiej, najgorzej chyba. Z jednej strony to chyba jest właśnie minus. Okej, to. Panie ochroniarzu. Czemu pan jest taki niemiły? On go bolą plecy, no.
Zamknij, zamknij!
A skąd ja mam kartę?
Dwa.
Aha. Okej.
No dobra, ale no całkiem fajna runda.
Ciekawe, kurwa.
Okej, <laughs> poddaję się. Kończymy odcineczek. LL do następnego. Pa.